Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pomówimy sobie trochę o wiadomościach ze świata kryptowalut z ostatniego tygodnia. A więc zaczynajmy. Jak widać na wykresie, cena bitcoina w ciągu ostatnich 24 godzin spadła ponad 1000 dolarów. No i czego moim zdaniem można się spodziewać w najbliższym okresie? Otóż jak widać tutaj ta niebieska linia pokazuje trend. No i moim zdaniem w ciągu najbliższych dni prawdopodobnie cena bitcoina zejdzie do około 10 tysięcy dolarów, może nawet do 9 tysięcy dolarów, zanim zobaczymy ponowne wzrosty. Zobaczmy może, jak wyglądają kontrakty futures na bitcoinie. Tak wygląda wykres Bitcoin Futures. No i tutaj mamy takie luki, jak widać w tym wykresie. No i co to oznacza? Otóż dane historyczne pokazują, że jeśli taka luka się pojawi, to w niedalekiej przyszłości jest ona wypełniana. No i zobaczmy tutaj. W tym miejscu mieliśmy lukę. Cena bitcoina po kilku dniach tą jedną cienką linią tą lukę wypełniła. Następnie mieliśmy tutaj podobną sytuację. Mieliśmy lukę, no i cena bitcoina spadła i ta luka została tutaj w tym miejscu wypełniona. No i teraz tak, tutaj mamy dwie luki, które nie zostały jeszcze wypełnione przez pewien okres czasu, czyli bardzo możliwe jest to, że cena bitcoina spadnie właśnie chociażby na moment do tej ceny około 8900 a 8400. Oczywiście może się zdarzyć, że cena tak nisko nie spadnie, być może wypełnimy tylko tą lukę w tym oto miejscu i jest to właśnie bardzo prawdopodobne, dlatego sądzę, że cena bitcoina może właśnie spaść do tych 10 tysięcy dolarów, chociażby taką cienką linią, no i ta luka zostanie tutaj wypełniona. Ja, gdy były wzrosty mniej więcej w tym miejscu, bitcoiny sprzedałem, przynajmniej te, które mam krótkoterminowo, ponieważ te, które trzymam długoterminowo, oczywiście ich nie ruszam, one sobie tam bezpiecznie leżą, natomiast te, którymi gram krótkoterminowo, sprzedałem w tym oto miejscu i ustawiłem zlecenia kupna, kilka zleceń kupna właśnie pomiędzy 10 900 a 8600. Takich zleceń mam kilka, także one będą się stopniowo wypełniały, jeśli cena naprawdę spadnie. Jak widać, w ciągu 24 godzin większość kryptowalut jest na czerwono, aczkolwiek niektóre kryptowaluty takie jak Chainlink nadal są na zielono i odnotowują wzrosty. W przypadku Chainlinka może to być związane z tym, że wejdzie on na Coinbase.
Jeśli chodzi o cały rynek kryptowalut, to kapitalizacja wynosi 328 miliardów, natomiast all-time high wynosiło 835 miliardów, także jeszcze daleka droga do tego, żeby wrócić do tego, co było w styczniu 2018 roku. No i całkowity rynek to jest te 328 miliardów, a tutaj mamy takie porównanie, taki jeden kwadracik to jest 100 miliardów, czyli cały rynek kryptowalut to są takie 3 kwadraty. No i tutaj mamy porównanie do ogólnego rynku finansowego, do całej finansjery na świecie. Czyli jak widać, te trzy kwadraciki to są kryptowaluty. No i zobaczmy, tutaj mamy największe firmy na świecie, najbogatszych ludzi. No i jak zjeżdżamy niżej, to jak widać, że Bitcoin i całe kryptowaluty to jest jedynie kropla w morzu całego świata finansowego. Także przed Bitcoinem jeszcze długa droga, ponieważ jest on porównywany z cyfrowym złotem. Jak widać, tutaj mamy złoto, czyli jeszcze trochę mu brakuje, ponieważ złoto ma kapitalizację na poziomie 7,7 tryliona dolarów. Kolejny news dotyczy Binance, a mianowicie Binance rozmawia z Facebookiem o potencjalnym listingu Libry na giełdzie Binance, czyli już rozmowy się rozpoczęły i być może Libra będzie właśnie na Binance dostępna po tym, gdy zostanie wypuszczona. Kolejny news dotyczy JP Morgan. Z tego, co pamiętam, CEO powiedział kiedyś, że kryptowaluty to jest jeden wielki scam, piramida finansowa, Bitcoin to jest piramida finansowa i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jak dowiadujemy się z tego artykułu, JP Morgan wystartował z testami swojej cyfrowej waluty JPM Coin. JPM Coin jest oparty o Quorum, czyli prywatną wersję sieci Ethereum. Została ona opracowana przez sam bank, czyli JP Morgan także wchodzi w ten rynek kryptowalut, chociaż JPM Coin będzie tak zwanym stablecoinem. Kolejne newsy. Goldman Sachs CEO daje do zrozumienia, że ich bank także rozważa wypuszczenie własnej kryptowaluty, własnego stablecoina, tak jak ma to zamiar zrobić JP Morgan. Kolejny news dotyczy Malty, a mianowicie na Malcie mają zamiar wykorzystać blockchain do tego, by rejestrować, zapisywać i ogólnie prowadzić całą dokumentację wszystkich wynajmów nieruchomości. Kolejny news dotyczy adopcji Bitcoina na całym świecie, a mianowicie mamy już ponad 5000 bankomatów Bitcoina na całym świecie. Dokładnie jest ich ponad 5006 i znajdują się w 90 krajach. Umożliwiają one zarówno zakup, jak i sprzedaż bitcoinów. No i jak dowiadujemy się z tego artykułu, w samym tylko czerwcu zostało zainstalowanych 150 bitcoin-matów.
Jak zadeklarował CEO Binance'a, przyszłość jest tutaj. Binance przesłało kryptowaluty o wartości 1,2 miliarda dolarów i zapłaciło za to zaledwie 2 centy. W starym systemie bankowości nie byłoby to nigdy możliwe, a tutaj dokładnie za 0,015 dolara opłat zajęło to 1,1 sekundy i przetransferowano 1,2 miliarda dolarów kryptowalut. Gdyby chcieli oni przesłać pieniądze o takiej wartości za pomocą starego systemu bankowego, zajęłoby im to co najmniej kilka dni, a do tego musieliby zapłacić prawdopodobnie gdzieś między 3 a 7% prowizji. Także tutaj mamy naoczny dowód na to, jak wielkim krokiem w przyszłość są właśnie kryptowaluty i technologia blockchain. Według jednego z analityków w niedalekiej przyszłości możemy zobaczyć cenę 50 tysięcy lub 100 tysięcy dolarów za bitcoina. W przeszłości cena bitcoina wzrastała z 11 tysięcy dolarów do 20 tysięcy dolarów w przeciągu od 7 do 14 dni. Czyli jeśli bullrun by się powtórzył, to jeszcze w tym roku moglibyśmy zobaczyć cenę bitcoina na poziomie 50 tysięcy dolarów, a może nawet na poziomie 100 tysięcy dolarów. Oczywiście należy takie przepowiednie traktować z przymrużeniem oka, natomiast w dalszej perspektywie, w dalszej przyszłości ja jestem do tego pozytywnie nastawiony i myślę, że cena 100 tysięcy dolarów za bitcoina jest realna. Nie wiem, czy w tym roku, może to zająć 2, 3, 5 czy 10 lat. Kolejny news dotyczy platformy streamingowej Twitch, a mianowicie Twitch po cichu przywrócił możliwość płatności w bitcoinach, nikomu o tym nie mówiąc, ale taka możliwość już się pojawiła. Poza tym, że Twitch umożliwił płatności w bitcoinach, także Square, czyli system płatności, w swojej aplikacji do płatności także umożliwił depozyty za pomocą bitcoina. Ten news jest ku przestrodze dla wszystkich. Nie trzymajcie kryptowalut na giełdach, chyba że nimi aktualnie gracie. Natomiast jeśli przechowujecie kryptowaluty długoterminowo, przechowujcie je na swoich własnych portfelach. Dlaczego? Otóż w Dublinie jedna z giełd kryptowalut o nazwie BitSane zniknęła z wszystkimi środkami swoich użytkowników.
No i jak dowiadujemy się z tego artykułu, wcześniej w tym miesiącu polska giełda kryptowalut coinroom także zrobiła coś podobnego, a mianowicie zamknęli wszystkie operacje i zniknęli ze środkami swoich użytkowników. No i ten artykuł twierdzi, że użytkownicy zostali powiadomieni i mieli zaledwie jeden dzień na to, żeby wypłacić swoje kryptowaluty. Oczywiście z pewnością większości osób to się nie udało. Czyli powtórzę to jeszcze raz, nie przechowujcie długoterminowo kryptowalut na giełdach, ponieważ mogą one w każdym momencie zniknąć. Oczywiście takie giełdy wielkie jak Binance zmniejszają ryzyko, aczkolwiek zawsze lepiej mieć kryptowaluty na własnym portfelu, jeśli nimi aktywnie nie tradujemy. Ja polecam zakupić Ledgera Nano S lub Ledgera Nano X. Link do stronki, gdzie można to zrobić, znajdziecie oczywiście w opisie, także serdecznie zachęcam, ponieważ jest to najbezpieczniejszy fizyczny portfel kryptowalut. Kolejny news od naszych sąsiadów z Niemiec, a mianowicie Niemcy myślą o emisji narodowej kryptowaluty. No i jak widać, nasi sąsiedzi idą do przodu, zamierzają korzystać z blockchaina, między innymi do identyfikacji obywateli i kilku innych rzeczy, a poza tym chcą wypuścić swoją narodową kryptowalutę, myślą o tym, a Polska zostaje coraz bardziej w tyle za resztą świata. I na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. A jeśli macie jakieś pytania, napiszcie je w komentarzach, na wszystkie postaram się odpowiedzieć. Dzięki i do usłyszenia.